Codziennie rano wstaję przed 6 i niezależnie od tego, czy mam na to ochotę, czy nie, idę biegać. Śniadaniem kilka łyżek olejku z oregano w łyżce wody na wzmocnienie odporności. Zaczynam od ziołowej herbaty. To jest ajurwedyjska, organiczna mieszanka różnych ziół. 6:30. Wychodzę do ogrodu, żeby przynieść trochę świeżych ziół, których dodam do kanapki z awokado. Natka pietruszki, kolendra, bazylia, tymianek. Tak, trochę pada deszcz, ale słuchajcie, jak cudownie śpiewają ptaki. Taką zrobię prostą pastę z ziół, awokado, czosnku i odrobiny soli. A chleb? <laughs> Chleb wczoraj upieczony. Proszę bardzo. Moje koty mają miseczki z wodą, ale z jakiegoś powodu zawsze wolą pić z konewki. Posiekałam zioła, posiekałam czosnek i teraz <laughs> wymieszam po prostu z dojrzałym awokado i odrobiną soli. Smacznego. Dwie grube, może nawet trzy, to się dopiero okaże, kromki do małego chleba na żytnim zakwasie ze śliwkami suszonymi i orzechami i pasta z awokado, ziół, czosnku z solą. Smacznego. Po śniadaniu szklanka witaminy C rozpuszczonej w letniej wodzie <laughs> na wszystko, na wzmocnienie odporności, na energię, na zdrowie. Najlepiej ją pić po jedzeniu i w letniej wodzie, dlatego że zbyt wysoka temperatura zniszczy jej właściwości. Po śniadaniu siadam do pracy. Mam tutaj zaparzoną yerba mate, termos z gorącą wodą. Otworzyłam skrzynkę mailową, w której znalazłam bardzo ciekawy list od Ady. <laughs> I dzisiaj zacznę od tego, żeby na ten list odpowiedzieć.
12 w południe, mniej więcej. Nastawiłam czerwony ryż w maszynie do gotowania i gotuję obiad. Czerwony ryż, a do tego łagodne curry z kalafiorem, słodkim ziemniakiem i cukinią. Smacznego! Jadę dalej rowerem, ale zatrzymałam się, bo muszę Wam pokazać ten cud. Po prostu, który nie tak niesamowicie wygląda. Zobaczcie, jak cudnie wyglądają te kłosy i jakie mają zielone pióropusze na szczycie. Ach, jakie to piękne. Ach, jak śpiewają ptaki. Jestem w niebie. Po południu wracam do komputera, żeby dokończyć różne ważne sprawy. Odpowiadam na maile, umawiam się na różne spotkania, przygotowuję audycję na niedzielę w Radiu Kolor, aż do mniej więcej 19. Zostaję jeszcze na chwilę na dachu wśród tych absolutnie cudownie śpiewających ptaków i nagrywam filmik o tym, jak znaleźć swój cel i pasję w życiu. <laughs> I ten filmik zobaczycie za kilka dni. Po południu. Jest około 5 po południu. Czas na koktajl. To jest porcja dla dwóch osób, nie dla jednej. Jedno duże dojrzałe mango, jedno małe jabłko, trzy małe ekologiczne banany i na wierzchu borówki amerykańskie. Oj! <laughs> Zamrożone latem z własnego ogrodu. Blender miksujemy. Smacznego! <laughs> To jest szklanka gorącej wody. Nie pierwsza i nie ostatnia, jaką dzisiaj wypiję, bo wypijam ich z 5 albo 6 w ciągu dnia, dlatego że gorąca woda nie tylko przyspiesza trawienie, nie tylko dodaje energii, rozgrzewa od środka, ale też po prostu pysznie smakuje, kiedy spojrzysz na nią i spróbujesz jej bez uprzedzeń. Smacznego! Chodź. 8 wieczorem. Krzysiu Kolumb zawsze o tej porze wychodzi na dwór. Ma najlepszy zegarek na świecie, bo zawsze wie, kiedy jest 8. Elwisek sobie jeszcze odpoczywa. Na noc wystawione jedzenie dla kotów. W kuchni zrobiony porządek. Czas iść spać.